Czy perpetuum mobile to jednak nie bujda? Istnieje reaktor, który może działać przez dekady bez potrzeby uzupełniania paliwa. Poznajcie reaktor fali postępującej, czyli TWR. TWR to a la perpetuum mobile energetyki. Zamiast zwykłych reaktorów, TWR-y same produkują paliwo, pracując, przez co nie ma potrzeby uzupełniania paliwa czy jego wzbogacania. Wyobraźcie sobie falę rozszczepienia przemieszczającą się przez rdzeń reaktora powoli i równomiernie. Fala ta inicjuje reakcje jądrowe w paliwie, które jest stopniowo przekształcane w nowe paliwo. To właśnie mechanizm fali wędrującej. Fala ta przemieszcza się przez rdzeń reaktora, przekształcając zubożony uran w paliwo jądrowe. Wykorzystuje on zubożony uran, uran naturalny, a nawet zużyte paliwo z innych reaktorów. Dzięki temu TWR jest niezwykle wszechstronny i efektywny. Mechanizm ten pozwala na długotrwałą pracę reaktora. TWR może działać przez dekady bez potrzeby uzupełniania paliwa, co jest ogromnym atutem w porównaniu do tradycyjnych reaktorów. To oznacza mniej odpadów i więcej energii z tej samej ilości paliwa. TWR-y są bardziej ekologiczne i efektywne. TWR-y mogą być przyszłością energetyki jądrowej, oferując czystszą i bardziej wydajną alternatywę. Rozwala mózg, prawda? Mimo iż brzmi to jak science fiction, to firma Terranova już pracuje nad takowym reaktorem. Jeśli nie wiedziałeś o takowym reaktorze, zostaw łapkę i udostępnij film.